No to kto coś teraz opowie, co? A właściwie gdzie są myszy?
Jesteście gotowi na pyszną, auć, nowość od Monte? Monte Snack. Popatrzcie! Pożywne orzechy, pyszna czekolada i delikatny krem ze świeżego mleka. Mmm! Lepiej od razu wezmę więcej. Nowy Monte Snack. Pełno smaku, pełno siły, pełno frajdy.
No co ty? Już, już. Nie wiem, w co się ubrać, nic mi nie pasuje. Już, już. Boże! Gdzie są te klucze? Marek też będzie? Ale po co? Masakra, mówię ci. Ja chyba zaraz zwariuję. Wiesz, co ona mi wczoraj powiedziała? No mówię ci przecież. Co do ciebie, mamo?
Doktor Gerard. Więcej razem.
Co tak siedzisz jak ten kołek? Patrz, jak to się robi. Cześć. Szukam kogoś inteligentnego, kto poprowadzi mój profil. Ja sam nie dam rady, bo widzisz, praktycznie nie mam palców. Biedny miś. O koszty się nie martw. Plusz na kartę możesz siedzieć w internecie bez konsekwencji.
Tak to działa. Internet bez konsekwencji. Plusz rozmowy i es em esy bez limitu. Plusz na kartę.
To jak? Zwiedzimy sobie pięterko.
Ból gardła w takim momencie? Potrzebujesz szybkiej i skutecznej pomocy. Weź Strepsils z miodem i cytryną. Już po jednej minucie Strepsils zwalcza przyczynę dziewięćdziesięciu pięciu procent przypadków bólu gardła. A naturalny miód ukoi twoje gardło na długo. Strepsils. Nie ma szybszego rozwiązania w leczeniu bólu gardła. W dużym opakowaniu oszczędzasz do czterdziestu procent. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Salvatore właśnie wrócił z Polski. Sprawdziłeś?
Cabanoso Exclusive. Cinchetto i prosciutto Gelsemium.
Doskonale wysuszone, idealnie cienkie, z najlepszego mięsa.
Tarczyński Gelsemium.
Tarczyński Exclusive. Zdaniem wielu najlepsze kabanosy na świecie.
Co jest? Ogarniamy trend na sprzęt.
Co?
No bo z telefonami można tak. Na śpiocha.
Na zapiekankę.
Na wisielca. Na kawusiu.
Ej, a na blaszkę znacie? Przechodzimy, przechodzimy.
Przejdź do Orange i zyskaj trzy miesiące abonamentu za darmo oraz wybrane smartfony w jeszcze lepszych cenach. A już teraz wybierz L G L sześćdziesiąt pięć lub biały L G G trzy S dostępny wyłącznie w Orange. I sprawdź trend na sprzęt.
Na mokry kaszel najlepsza jest flegamina. Słyszałam kaszel. Flegamina zwalczy go do końca.
Kupiłem flegaminę. Szef mówi, że to numer jeden.
Wszyscy tak mówią.
Bo flegamina skutecznie rozrzedza gęstą wydzielinę oraz ułatwia odkrztuszanie i oczyszczanie oskrzeli. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Kaszel minie po flegaminie.
Dziś Filip H D. O dwudziestej Filhit, Shrek Forever, film animowany. O dwudziestej drugiej pięć teledyski filipowskie, program muzyczny. Później o dwudziestej trzeciej pięć Tajemnice policyjne, serial kryminalny. Zapraszam. Czy lubisz oglądać z YouTube'a filmy z reklamami czy różnymi oprawami z T V? Chcesz oglądać takie filmy, chociaż nie wiesz na którym kanale YouTubie? To już teraz wiesz. Kuba T V Polska. Nastaw się na pozytywny odbiór. Ten kanał zawiera filmy z T V, swoje projekty i reklamy. Link do kanału na YouTube opisany jest poniżej. Każdy wchodzi, jeśli chce. Zapraszamy do oglądania tego kanału. Polecam.
Daleko ten zamek?